Obliczmy miarę kąta rozwarcia stożka, gdzie wysokość wynosi nam dwa oraz objętość tego stożka wynosi nam osiem pi. A ten kąt rozwarcia, który będziemy tutaj szukać, to będzie nic innego, tylko kąt, który będzie znajdował nam się dokładnie w tym miejscu. Teraz tak, jeśli chodzi o objętość stożka, musimy sobie oczywiście spisać tutaj wzór, jeśli chodzi o kartę wzorów. Jeśli chodzi o objętość, że V to będzie nam nic innego, tylko wartość jedna trzecia razy wartość pi razy wartość r do potęgi drugiej razy wartość h, gdzie h oczywiście będzie w tej sytuacji naszą wysokością i zapiszę tutaj od razu, że h nam będzie w tej sytuacji wynosiło dwa, objętość oczywiście będzie nam wynosiła dwa, tutaj osiem pi, tak jak mamy z treści polecenia nam to wynika. No i teraz podstawimy, podstawiajmy sobie tutaj pod ten wzór, że osiem wartości pi to nam się równa jedna trzecia razy pi razy wartość r do potęgi drugiej i jeszcze razy wartość w tej sytuacji dwa. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to podzielimy sobie tą wartość przez od razu dwa pi i skróci nam się w tej sytuacji osiem pi przez dwa pi, to będzie wartość nic innego, tylko cztery pi nam już zniknie. Tak samo też po prawej stronie zniknie nam pi, więc zostanie nam tylko jedna trzecia wartość r do potęgi drugiej i dwójka też nam się po prostu tutaj skróci. Teraz kolejną rzeczą, którą zrobimy, to przemnożymy sobie to razy wartość trzy, czyli będziemy mieć w tej sytuacji, że to jest dwanaście, to nam się równa r do potęgi drugiej. No i oczywiście wyciągając tego pierwiastek r, to będzie nam wynosiło pierwiastek z dwunastu. I teraz R K, no zapisując to najprościej jak tylko się da, będą to dwa pierwiastki z trójki. Teraz jeśli mamy już wyliczone to nasze promienie, to tak naprawdę możemy sobie, możemy się zastanowić nad tym, jak tutaj by miała wyglądać sytuacja z tym naszym stożkiem, jeśli mamy tutaj obliczyć miarę tego kąta rozwarcia tego stożka. Pamiętajmy o tym, że to jest oczywiście nic innego, tylko nasz trójkąt, który będzie trójkątem równoramiennym. Jeśli byśmy sobie tutaj stworzyli, narysowali tą linią przerywaną, to będzie to nic innego, tylko trójkąt, który będzie równoramienny, bo te odległości tutaj tych tworzących stożka będą dokładnie tej samej miary. I teraz tak, jeśli mamy oczywiście tutaj sytuację związaną z tym, że nasza wysokość mamy wartość dwa, natomiast nasz promień wynosi nam dwa pierwiastek z trójki. No i tutaj możemy oczywiście liczyć to za pomocą własności trygonometrycznej i próbować tutaj układać jakieś odpowiednie reguły, natomiast najprostszą zasadą, którą tutaj znajdziemy, to będzie zależności wynikające nam z trójkąta trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. I tutaj musimy najprościej, myślę, że znaleźć sobie i zauważyć tą, te zależności. W tym trójkącie wygląda to w ten sposób, że jeśli mamy kąt, który będzie nam wynosił tutaj trzydzieści, tutaj powiedzmy sześćdziesiąt, albo może zrobimy sobie na odwrót, bo w tej sytuacji akurat tutaj mamy sześćdziesiąt, tutaj będzie wartość wynosząca nam trzydzieści, to zawsze ta wartość będzie nam wynosiła a pierwiastek z trójki, ten będzie nam wynosił bok A, a tutaj jako wartość dwa a. I tak tutaj zauważymy, że rzeczywiście tak to będzie wyglądało. To jest dokładnie ten trójkąt, więc wiemy, że w tym miejscu nam wartość będzie nam wynosiła po prostu wartość trzydziestu stopni, natomiast w tym miejscu na górze ten mały połówka tego kąta będzie nam wynosiła, czyli alfa będzie nam wynosiła wartość dwa razy kąt sześćdziesięciu stopni, co oznacza, że alfa będzie nam wynosiła w tej sytuacji sto dwadzieścia stopni i tyle będzie nam wynosił kąt rozwarcia tego stożka.